Pięć minut to mało i dużo. Pięć minut może być w ciągu dnia decydujące. Przewodnik katolicki od kilku lat przygotowuje modlitewnik pięć minut z Bogiem, po to, aby Pan Bóg miał w naszym życiu swoje przysłowiowe pięć minut. Wiemy, że wyrwanie pięciu minut z codzienności czasem bywa bardzo trudne, a zarazem chcemy więcej i lepiej się modlić. Modlitewnik służy właśnie jako pomoc do tego, żeby dać nam narzędzie, dzięki któremu będziemy mogli ten czas dla Pana Boga znajdować i lepiej, częściej się modlić. Modlitewnik dostępny jest w wersji mobilnej jako darmowa aplikacja oraz w wersji papierowej jako książeczka dołączona do przewodnika w ostatnią niedzielę danego miesiąca. Na każdy dzień danego miesiąca w modlitewniku znajdziemy psalm z brewiarza danego dnia, ale istotą jest Ewangelia. Ta Ewangelia, która danego dnia czytana jest w Kościele podczas mszy świętej i do niej proponujemy rozważanie z pytaniem do przemyślenia, do refleksji. Przy pomocy naszego modlitewnika modlą się tysiące osób, więc jest takie poczucie wspólnoty, że tak wiele osób modli się przy pomocy tych samych tekstów, a zarazem każdy z nas jakoś inaczej odnosi słowa Ewangelii do swojego życia. Dlatego zapraszam, dołącz do nas, bo takie pięć minut może bardzo wiele w Twoim życiu zmienić.